Witam wszystkich w telewizji S P jeden Chełm. dwudziestego drugiego marca to Dzień Nowych Technologii w naszej szkole. Naszym gościem jest pani Anna Borodziuk, nauczycielka, która przeprowadziła wiele zajęć z Ozobotem, robotem do nauki programowania.
Witam wszystkich.
Zwracam się do pani Anny z pytaniem, co to jest Ozobot, do czego służy i jak wyglądają zajęcia z tym robotem?
OzoBot jest to bardzo mały, inteligentny robot do nauki programowania oraz, bardzo, oraz do logicznego myślenia. Ozobot wyznaczył nowy kierunek w edukacji. Ozobot zabiera dzieci w niesamowitą przygodę rysowania, rozwiązywania problemów i pracy grupowej. Za pomocą kolorowych kodów, które są umieszczane, umieszczane na kartkach papieru, ewentualnie tabletu, dzieci programują zadania, które wykonuje robot. Kiedy mówimy o, o edukacji najmłodszych, to musimy mieć na uwadze wszechstronny i harmonijny rozwój dziecka. Nowoczesny robot edukacyjny pozwala bezpiecznie i odpowiedzialnie wprowadzić najmłodszych w świat programowania i nowych technologii. To inicjatywa mająca na celu programowanie nauki programowania wśród dzieci. Logiczne, algorytmiczne myślenie, zadaniowe podejście do stawianych problemów, szukanie różnych rozwiązań, analizowanie ich i wybranie tych najbardziej optymalnych to umiejętności, które warto kształcić już od najmłodszych lat. Ich uniwersalność sprawia, że przydadzą się naszym dzieciom na każdym etapie swojego życia.
Czego uczą zajęcia z Ozobotem i jak uczniowie odebrali ten projekt?
Uczniowie rozwijają nie tylko praktyczną umiejętność związaną z programowaniem, ale także kompetencje społeczne, współpraca zespołowa w grupie. Zajęcia rozbudziły ciekawość i kreatywność dzieci oraz zaangażowały je do działania. Dzieci dzięki udziałowi w zajęciach uwierzyły w swoje takie możliwości i umiejętności swojej sprawczości. Jest to świetny przykład nauki przez zabawę. Jesteśmy nowoczesną placówką poszukująca, poszukującą nowych rozwiązań i, cieka- i ciekawych rozwiązań.
Czy dzisiaj z okazji Dnia Nowych Technologii odbędą się zajęcia z Ozobotem i jakie są dalsze perspektywy tego projektu?
Tak, oczywiście zajęcia będą dalej kontynuowane. Roboty rozbudziły ogromną ciekawość wśród dzieci. Będziemy uczyć dzieciaki zdalnie programowania, kodowania nowych tras i będziemy dalej poznawać nowe możliwości naszego Ozobota.
Dziękuję serdecznie za wywiad. Myślę, że to jest bardzo ciekawa inicjatywa w naszej szkole. Do widzenia.
Dziękuję również za rozmowę.